Hej, czołem. Dzisiaj troszkę porozmawiamy sobie o bajkach, jakie czasami zdarza się pisać w Wojskowym Centrum Rekrutacji, czyli w W C R. Kiedyś to było w W K U i <laughs> mam no, troszkę korespondencji trafia mi się związanych z wizytami, z waszymi wizytami w Wojskowym Centrum Rekrutacji. Skarżycie się na to, że, że niektórzy piszą bajki, że na przykład w jednym W C R-ze siedzą e, trzy panie, trzej panowie albo trzy osoby i każda mówi co innego. I chcecie się dowiedzieć, szukacie tych informacji związanych z dobrowolną zasadniczą służbą wojskową, ze służbą zawodową, jak przejść, jak wstąpić, skąd to ma być, do jakiej jednostki iść, na jakim stanowisku służyć, czy można, czy nie można, co można robić. No i niestety okazuje się, że w niektórych wojskowych centrach rekrutacji troszkę ta kadra, która tam pracuje, pracownicy cywilni, zawodowi, troszkę koloryzują to wojsko, tak żeby po prostu generał Excel był zadowolony i generał Excel uścisnął dłoń i pogratulował, że statystyki się zgadzają, tabelki się zgadzają i, i wszystko jest ok. I mamy przyrost, że będziemy mieli niedługo trzystutysięczną armię. Aczkolwiek no, na razie jesteśmy daleko od tego. Ale jakby nie patrzeć, ta armia się rozbudowuje. Fakt, że na, na sztukę, co nieraz mówiłem, że na sztukę to się robi. No ale postarajmy sobie troszkę te bajki, które nie w każdym W C R-ze oczywiście są. Niektórzy rzetelnie podchodzą do tematu, są przygotowani, informują. Niektórzy zmyś-, zmyślają jakieś tam bajki w tych W C R-ach i później się okazuje, że trzeba to niektóre rzeczy weryfikować. I słuchajcie, no spróbujmy sobie parę rzeczy wyjaśnić. Bo teraz tak, dostałem jakąś tam korespondencję, nie będę czytał całej korespondencji, tylko te główne problemy, główne wątki, które wynikają. Gdzieś mi tu coś mnie uwiera, ale dobra, to sobie wyciągnę, żeby nie przeszkadzało. Yy, Okej, i teraz tak, yy, takie wycinki z tej korespondencji przeczytam i postaram się tutaj yy, powiedzieć prawdę, jak jest. Oczywiście, tak jak powiedziałem, w wielu centrach rekrutacji usłyszycie prawdę, ale w niektórych przypadkach usłyszycie bajki. I teraz tak, tutaj jest taki, takie zdanie. Nie wiem, czy głupoty gadali, bo każdy, a było ich trzech, mówił mi co innego. Że jak będę zawodowym, to dopiero można się starać o internat, bo jest kolejka. No i tak jak powiedziałem, no jest nieraz tak, że trzy osoby w W C R-ze i każdy mówi co innego, albo jest to przez osobę, która przychodzi do W C R-u. Też tak, taki przypadek może być, że każdy mówi to samo, a ta osoba, która przyjmuje informację, trzy razy inaczej rozumie. No też tak może być. Ja tego nie, nie wykluczam i też nie chcę tutaj jak y, absolutnie wszystkich stawiać w jednym szeregu, wszystkich żołnierzy, wszystkich pracowników wojska i wszystkich z W C R u nie chcę stawiać w jednym szeregu, bo tak jak mówiłem, są centra rekrutacji, które są kompetentne i fajnie to wszystko wychodzi, rekrutują i mówią prawdę jak jest. Ale jeżeli chodzi o, o ten internat, bo też pytacie się, są pytania związane z zakwaterowaniem, będę zawodowym, czy dostanę mieszkanie, czy dostanę internat. No słuchajcie, temat jest prosty. Wchodzicie sobie na e, stronę Agencji Mienia Wojskowego i tam jest wszystko jak byk e, wypisane, ale przytoczę tutaj tylko kilka artykułów z ustawy o zakwaterowaniu, co tak naprawdę, na co może liczyć żołnierz zawodowy, bo taki żołnierz dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej oczywiście może liczyć na zakwaterowanie, może liczyć na wyżywienie, ale w jednostce wojskowej jest wtedy tak skoszarowany. No ale jeżeli już będziecie zawodowymi, bo do tego nie, wiele, wiele osób, którzy są w dobrowolnej służbie, wiele osób do tego dąży, żeby być zawodowymi, no to co Wam się należy? Zgodnie z artykułem dwudziestym pierwszym ustawy o zakwaterowaniu żołnierzowi zawodowemu od dnia wyznaczenia na pierwsze stanowisko służbowe do dnia zwolnienia z czynnej służby wojskowej przysługuje prawo do, zakwater- do zakwaterowania na czas pełnienia służby wojskowej w miejscowości, w której żołnierz pełni służbę, albo w miejscowości pobliskiej, albo za jego zgodą w innej miejscowości. Czyli e, to jest, wydaje mi się, logiczne, czyli żołnierzowi zawodowemu przysługuje to zakwaterowanie. E, w jakiej formie? Prawo do zakwaterowania żołnierza zawodowego jest realizowane na wniosek żołnierza w jednej z następujących form, czyli trzeba wystąpić z wnioskiem o to, żeby dostać zakwaterowanie w następujących formach. Przydział kwatery albo innego lokalu mieszkalnego, przydziału miejsca w internacie albo kwaterze internatowej, wypłaty świadczenia mieszkaniowego. Wybór jednej z trzech wyżej wymienionych form zakwaterowania pozostaje w gestii żołnierza zawodowego. Jest to artykuł dwudziesty piąty ustęp trzeci ustawy o zakwaterowaniu, czyli krótko mówiąc, dostajecie albo mieszkanie, albo pokój w internacie, albo miejsce w kwaterze internatowej. Kwatera internatowa to może być na przykład mieszkanie, w którym będą zakwaterowani, dwóch żołnierzy będzie w takim mieszkaniu zakwaterowanych, wiadomo, wspólna łazienka, wspólna toaleta, wspólna kuchnia, albo trzech żołnierzy, to zależy od wielkości mieszkania. Albo oczywiście, jeżeli macie, chcecie sobie wynająć mieszkanie, albo macie swoje mieszkanie, albo macie swój dom, mieszkacie na swoim, jak to się mówi, no to wtedy dostaniecie, dostaniecie tak zwane świadczenie mieszkaniowe w wysokości chyba tam minimum czterysta albo pięćset złotych w tej chwili jest, ale bez znaczenia. To zależy też od wielkości garnizonu, od wielu czynników. Maksymalnie tam jest chyba ponad tysiąc. No bez znaczenia. W każdym razie parę stówek, jeżeli nie weźmiecie mieszkania, nie weźmiecie kwatery internatowej, to parę stówek od wojska dostaniecie w formie świadczenia mieszkaniowego.
I teraz tak, no nie zawsze są miejsca w internacie, nie zawsze są kwatery internatowe, nie zawsze jest mieszkanie. To też zależy od tego, czy macie żonę i tak z, ile tak zwanych norm wam się należy. Czy macie żonę, czy macie dziecko, czy macie dwójkę dzieci, czy macie trójkę dzieci. Bo jeżeli macie żonę, męża i dzieci, no to wiadomo, ten, ta norma jest większa, możecie ubiegać się o większe mieszkanie. No ale nie zawsze to mieszkanie jest, czasami trzeba czekać i w związku z tym, póki czekacie, jesteście gdzieś, gdzieś tam w jakiejś kolejce, no to wtedy dostajecie te e, świadczenie mieszkaniowe. Więcej informacji oczywiście na stronie Agencji Mienia Wojskowego, jest to ogólnodostępne. Wchodzicie sobie, przeczytacie i wtedy wiecie, w jakiej formie, co oczekiwać, o co, jakie wnioski pisać. Tam są też wzory wniosków, nie? Także też yy, bardzo fajne, jeżeli to jest, no, klarownie, powiem tak, klarownie jest to przedstawione na stronie Agencji Mienia Wojskowego, także myślę, że nikt nie powinien mieć problemu. Ja tutaj, tutaj tylko zaznaczam. Jeszcze jedną rzecz przeczytamy. Zgodnie z artykułem dwudziestym czwartym ustęp pierwszy ustawy o zakwaterowaniu, na wniosek żo- żołnierza za, zawodowego poświadczony przez dowódcę jednostki wojskowej, w której żołnierz pełni służbę wojskową, dyrektor oddziału regionalnego właściwy dla garnizonu, w którym żołnierz pełni służbę wojskową, wydaje decyzję o przydziale kwatery albo innego lokalu mieszkalnego. Przydział kwatery albo innego lokalu mieszkalnego może nastąpić. No i znowu to jest powtórzone. W miejscowości, w której żołnierz pełni służbę, albo w miejscowości pobliskiej. Miejscowość pobliska to jest miejscowość oddalona o ileś tam, nie wiem, trzydzieści kilometrów, nie pamiętam dokładnie jak tam jest, ale jest to też miejscowość pobliska, kilkanaście albo kilkadziesiąt kilometrów. Bez znaczenia. Doczytacie sobie, ja tylko mówię, zaznaczam, że takie są możliwości. Albo za jego zgodą w innej miejscowości. Za zgodą żołnierza można też dostać mieszkanie, kwaterę w innej miejscowości. Także tutaj się należy, zawodowemu się należy. Jeżeli nie ma, no to, no to już trzeba wchodzić dalej w szczegóły. Ale jeżeli nie ma, to, to zawsze te świadczenie mieszkaniowe dosta- dostaniecie. I teraz tak, dalej kolejna uwaga w stosunku tutaj do wizyty w W C R. W ciągu miesiąca to, to będę zawodowym i z dnia na dzień przejdę z pracy do wojska na podstawie, ust-, na podstawie ustawy o obronie ojczyzny. Tak, zgadza się. Już po miesiącu można zostać żołnierzem zawodowym, już po szkoleniu podstawowym i można od razu z pracy gdzieś tam w cywilu na podstawie ustawy o obronie ojczyzny przejść na żołnierza zawodowego. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Problem oczywiście może pojawić się taki, że w jednostce, w którym odbywacie dobrowolną zasadniczą służbę wojskową, może nie być etatów dla żołnierza zawodowego. Jeżeli są takie potrzeby, potrzeby armii, potrzeby sił zbrojnych, no to oczywiście już po miesiącu po szkoleniu podstawowym możecie zostać żołnierzem zawodowym w takiej, a nie innej jednostce. W takiej jednostce, w jakiej chcecie i w takiej jednostce, gdzie są etaty wolne na żołnierza zawodowego, bo to, że chce, chcecie gdzieś służyć, to nie znaczy, że tam są etaty. W C R może Wam zaproponować etat gdzie indziej też po miesiącu, nie tam, gdzie chcecie, czterysta kilometrów od domu, ale miejsca są. Miejsca generalnie są, nie ma problemu, żeby po miesiącu być żołnierzem zawodowym. Na pewno są miejsca na zmechu, polecam. Każdy poleca, na zmechu jest fajnie, nie? O, tak z przymrużeniem oka oczywiście, nie? I teraz dalej. Jest rozmowa z psychologiem, działem rekrutacji na dane stanowisko, już w danej jednostce, pensja pierwszego dnia. No, czy w jednostce jest rozmowa z psychologiem? No wiadomo, że trzeba przejść te rozmowy z psychologiem, yy, komisję lekarską, żeby... Bo i, inaczej wygląda komisja lekarska na dobrowolną zasadniczą służbę wojskową, inaczej na zawodowego. Są inne wymagania, na zawodowego są troszkę wyższe, aczkolwiek myślę, że nie powinno być wielkiego problemu. Problem, tak jak mówię, problem jest zawsze z tym, że na przykład w danej jednostce, w jakimś większym mieście albo w, że tak powiem, w ciekawszej jednostce, gdzie służba jest lżejsza, no jest zawsze więcej chętnych na, na dane stanowisko, żeby służyć, bo ja chcę służyć tam, gdzie mieszkam, tam, gdzie, tam, gdzie wszystkich znam. No ale nie w danym miejscu, załóżmy, w pierwszej kolejności miejsca są obsadz- obsadzane przez znajomych, przez rodzinę. No i nie ma co ukrywać, nie ma co, co ukrywać, jeżeli jest etat wolny na tak zwanego strzelca piździelca, ale jest, załóżmy, ten etat oblegany, dużo osób by chciało iść, bo, bo miejscowość jest dla, wiel, dla wielu osób zachęcająca, no to w pierwszej kolejności oczywiście rodzina generała, w drugiej kolejności rodzina pułkownika, w trzeciej kolejności rodzina majora, a ci bez rodziny są na samym końcu. A ci bez rodziny w wojsku mogą iść do W C R i W C R wskaże, o tu mamy miejsce wolne, Wypizdowie górne albo Wypizdowie dolne. No i wtedy musicie służyć w takiej, a nie innej jednostce. No takie są realia, no trzeba, niestety ciężko to zmienić, nie wiem, czy się to w ogóle da zmienić. No, no, no zobaczymy, zobaczymy. Powoli będziemy je, jakoś tutaj piętnować te problemy armii, może gdzieś ktoś pójdzie po rozum do głowy, zacznie gdzieś to e, zmieniać. I teraz tak, wszystko maksymalnie potrwa miesiąc i najlepiej się przyjąć do wybranej przez siebie jednostki, bo przez W C R jest dłużej, ponieważ składając dokumenty do kilku jedno-, bo, ponieważ składają dokumenty do kilku jednostek równocześnie i blokują dostęp, gdyby chciał się samodzielnie zatrudnić. No tak, tak jest. Znaczy oni nie, nie blokują dostępu w tym W C R-ze, tylko że jeżeli idziecie do W C R-u i w W C R-ze mówicie, że no odbyłem dobrowolną zasadniczą służbę wojskową, e, albo szkolenie podstawowe przeszedłem, e, mam przysięgę, Chciałbym się, chciałbym przyjść do wojska, no to oni szukają, gdzie jest miejsce, nie? I czy wysyłają zapytanie do tej, do tej, do, do takiej jednostki, że mamy gościa i czy go chcecie. Ale równie dobrze możecie iść do sekcji personalnej, do dowolnej jednostki i powiedzieć: dzień dobry, jestem szeregowym, jestem kapralem, jestem porucznikiem. Po trzech miesiącach kursu zbierania czereśni, bo tacy też są, że gdzieś tam zrobi jakiś sobie kurs oficerowie po trzech miesiącach i nagle stwierdzają, a przyjdę do wojska, bo tam jest fajnie, nie? No i wtedy mówią mu, tak, jest tutaj miejsce na dowódcę plutonu. I wtedy taki dowódca plutonu po trzech miesiącach, gdzie całe życie robił co, coś innego, siedział, nie wiem, w bibliotece, albo był spawaczem, albo kimś innym, ale ma wyższe wykształcenie i zrobił sobie kurs oficerski i sobie nagle pomyślał, a będę oficerem. No i gościu, który nie ma kompletnie żadnego pojęcia o wojsku, zostaje dowódcą plutonu. Takie rzeczy też bywają, takie rzeczy są śmieszne, patologiczne, ale chcąc rozbudować armię na sztukę, no to takie rzeczy niestety się robi, że zamiast szkolić tych, nawet jeżeli macie, mamy podporucznika, rezerwy, po trzech, sześciu, dziewięciu miesiącach, no to to nie jest podporucznik, umówmy się, który się nadaje do tego, żeby być dowódcą plutonu albo jakiekolwiek inne stanowisko zajmować w wojsku. Bo to jest tylko ze szkodą i dla przełożonych tego porucznika, i dla podwładnych to, tego porucznika, bo gość nie jarzy bazy. Gość nie jarzy bazy. Trzeba by było jednak, jeżeli... Ale to przeszkolić. Trzeba było gościa przeszkolić jeszcze raz, pokazać, na czym będzie polegała jego praca, jego służba, no ale niestety to trwa, ale wojsko nie ma czasu, my, my się śpieszymy, żeby zrobić sztukancką armię. Gdzieś tam na marginesie taka moja uwaga. I yy, ogólnie, że można iść do jednostki, możecie iść do, do jednostki wybranej, zapytać się, dzień dobry, przyjmiecie na starszego? Przyjmiemy i idziecie sobie na starszego, tak zwanego szeregowego. Po co ten W C R, jak ja sam mogę bez pośredników to wszystko ogarnąć? Mieli między sobą, mieli między sobą dużo, yy, sporo sprzeczno, sprzecznych informacji, chociażby, chociażby z przeniesieniem do innej jednostki, czy na inne stanowisko, szkolenia, kursy podoficerskie. No i rzeczywiście W C R często mówią, że jest możliwość przeniesienia na, do innej jednostki, że jest możliwość przeniesienia na inne stanowisko, że jest możliwość kursów, szkoleń, nauki, ukończenia szkoły średniej, studiów i tak dalej. Tylko yy, zwróćcie uwagę na grę słów, bo wy często idziecie do tego W C R-u i odbieracie to, co oni do nich, do, do was mówią, że tak, bo wy myślicie, że oni do was powiedzieli, tak będziecie mogli awansować, tak będziecie mogli, tak na pewno, nie ma, nie ma problemu, ale oni mówią, że jest możliwość. No ale skoro jest możliwość, to zna-, nie znaczy, że na pewno będziecie mieli możliwość taką, żeby sobie zmienić stanowisko, żeby sobie zmienić jednostkę wojskową. No niestety, takie są e, realia. Opcja jest, opcja jest, ale e, wielu z, z, z żołnierzy, przyszłych żołnierzy myśli tak, a zahaczę się, zostanę zawodowym, a później jakoś to będzie, jakoś się przeniosę, gdzieś zmienię stanowisko, na lepsze, na gorsze, na inną miejscowość, na razie pójdę do tego Wypizdowia Górnego, a później napiszę wniosek o przeniesienie i się przeniosę. No niestety e, tak nie ma, bo w Wypizdowiu Górnym też potrzeba żołnierzy. I w Wypizdowiu Dolnym też potrzeba żołnierzy. Także ten dowódca jednostki, dowódca drużyny, dowódca plutonu nie zgodzi się na to, żeby żołnierz dopiero świeżaczek przyszedł i on po dwóch dniach pisze wniosek o przeniesienie. No to od razu dowódca drużyny wkurzony, dowódca plutonu wkurzony, dowódca kompanii wkurzony, dowódca batalionu, dowódca brygady wkurzony. Wszyscy są wkurzeni, że przyszedł kolo i po dwóch dniach on pisze o przeniesienie i zawraca dupę, że tak powiem. Niestety tak jest. Ale i oni nie chcą przenieść tego żołnierza, bo tak, no jest niewolnik na stanowisku, niech zapierdziela. Bo ja potrzebuję niewolników. Ktoś musi robić, ktoś musi jeździć na granicę, na jakieś ćwiczenia, na jakieś poligony. Ktoś musi tą armię, w tej armii być, żeby była rozbudowana, żeby była fajna i sympatyczna. Także nie jest to takie proste, że jak... A wielu, wielu się wydaje tak, że przyjdę do wojska, zahaczę się i zaraz się przeniosę na inne stanowisko, na inną kompanię, do innej jednostki, do innego miasta. No niestety tak łatwo nie jest. Jest możliwość, ale jeżeli traficie do, na przykład do jednostki, gdzie jest priorytet na ukompletowanie tej jednostki, albo e, danej kompanii, albo danego batalionu jest priorytet na ukompletowanie i chcecie się przenieść do jednostki, na której nie ma priorytetu, to nie ma opcji, nie przeniesiecie się. To tylko kwit do cywila i dziękuję, do widzenia. No, jedyne rozwiązanie, nie? Tak jest. Jeżeli chodzi o szkoły, jeżeli chodzi o szkolenia, oczywiście jest możliwość. Czy was puszczą? Też nie wiadomo. To zależy, jakie są potrzeby armii, jakie są potrzeby danej jednostki. Jeżeli są, będą potrzeby, no to pojedziecie. Jeżeli nie będzie potrze- pod takich potrzeb, no to yy, nie pojedziecie. Obiecanki, cacanki typu, że tak, przyjdziecie do wojska, zrobicie sobie kategorię C. I wielu sobie myśli, kurna, pójdę do, do M O N u, zapłacą mi pięć koła miesięcznie, opłacą mi kurs na kategorię C, zrobię sobie kategorię C, rzucę kwitem, pójdę jeździć ciężarówką do Niemca.
No ale, ale to są bajki, nie? Nie wierzcie, jeżeli ktoś w W C R wam, wam powie, że e, pójdziecie do M O N-u i sobie zrobicie kategorię C, no to nie wierzcie w takie bajki, naprawdę. To są bzdury. Nikt nie, nie będzie strzelca, jeżeli jesteście na stanowisku strzelec, to sobie zobaczcie, jakie macie stanowisko, jakie ma, jaki macie kompetencyjny zakres obowiązków. Jeżeli w waszych obowiązkach nie, nie ma kategorii C, yy, po, opcji, opcji albo yy, potrzeby posiadania kategorii C, to nikt was nie wyśle na kategorię C. Jeżeli jesteście strzelcem, kucharzem, yy, obserwatorem, nie wiem, czy jest takie stanowisko, muzykiem, no to nikt was nie wyśle na kategorię C. Chyba że macie dobrze połapane z dowódcą brygady, z dowódcą jednostki, macie znajomości, wujka generała, no to no, zrobicie sobie nawet kategorię F na F szesnaście, czy tam trzydzieste ósme, trzydzieste dziewiąte i czterdzieste piąte, nie? No to sobie zrobicie, będziecie latać wszystkim, jeździć wszystkim. Wiadomo, znajomości w wojsku, kumoterstwo i nepotyzm, tak jak w każdej instytucji, tak jak u polityków, tak samo jest, jest w wojsku. No niestety tak jest, ale mówmy o realiach. Realia są takie, że jeżeli y, oczywiście ktoś was wsadzi na stanowisku, na stanowisko kierowcy ciężarówki, a wy nie, ma, nie macie kategorii C, no to tak, wyślą was na kategorię C. Ale nikt przy, przy zdrowych zmysłach, nawet w W C R-ze, nie wrzuci was na kierowcę ciężarówki, jeżeli nie macie kategorii C. No chyba że są takie akurat potrzeby, no chyba że wam się akurat trafiło, że jest potrzeba zatrudnienia gościa szybkiego, żeby szybko przyszedł kurs i jeździł tą ciężarówką. A wy robicie taki myk, że fajnie, zrobiłem kategorię C, kwit do cywila, do widzenia, jadę do Niemca jeździć. No też takie, takie akcje są oczywiście, nie? Tak, jedna z pań uważała, że jak jest się po rozwodzie, to wykluczy mnie do przyjęć, to, to z przyjęcia do wojska. Czy, czy choroby. Sami zaprzeczają sobie młode koty niedoinformowane. Więcej się z filmów od ciebie, Piotrze, dowiedziałem, jak od nich. No to ja chyba zaraz wystawię jakąś fakturę do W C R u, skoro więcej się dowiadujecie ode mnie niż z W C R u, to może jakaś, jakaś fakturka, a może po prostu uda się tam gdzieś w przyszłości jaką, jakąś rozmowę przeprowadzić może z kimś z W C R u, nawet oficjalną. Nie wykluczam tego, jak najbardziej moglibyśmy sobie z komendantem czy z kimś tam, z oficerem prasowym W C R u porozmawiać. Myślę, że na pe-, na pewno taka rozmowa by była produktywna. Takie oczko puszczam do wojska. Oczywiście nie, nie chcę wracać, <laughs> ale, ale, ale no dla, dla tych osób, które by chciały gdzieś tam przyjść, no to może to pewne tajemnice rozwiać. <laughs> Dobra.
Dalej, co tam jest? Aha, co, co, bajki. Test sprawności fizycznej. Test sprawności fizycznej to są brzuszki, podciąganie, bieganie, pompki i tak dalej. Twierdzą, że bułka z masłem. No, no nie dla wszystkich bułka z masłem. Generalnie normy nie są jakieś strasznie wyśrubowane, te normy wojskowe, żeby zaliczyć na, na tą ocenę naj-, najniższą, dostateczną, na trójkę. To te normy nie są wyśrubowane, aczkolwiek żeby gdzieś tam te trzy tysiące metrów przebiec, podciągnąć się, zrobić kilkadziesiąt brzuszków, no to trzeba jednak troszkę ćwiczyć. Taka osoba, która całe życie siedziała na, przy biurku albo yy, całe życie nic nie robiła, yy, nie miała styczności z bieganiem, z, z jakimiś tam ćwiczeniami fizycznymi, no to będzie miała duży problem, żeby yy, te najprostsze ćwiczenia zrobić, ale z drugiej strony też yy, nie jest dużym problemem, żeby nadrobić tą kondycję w wojsku, ponieważ na dobrowolnej zasadniczej służbie wojskowej są te zaprawy codzienne, poranne, jest ten W F, jest to jako tako realizowane, także troszkę chęci i wydaje mi się, że trzy cztery miesiące i można naprawdę W F zaliczyć na tą ocenę dobrą. Dostateczną na pewno, nie? Także tu nie ma, nie ma też się czym, czym martwić, jeżeli chodzi o, o ten W F, ale nie jest to taka bułka z masłem, że nagle wychodzicie sobie i biegniecie trzy tysiące metrów, bo podej-, podejrzewam, że jeżeli ktoś nigdy nie biegał, to nawet pięćset metrów będzie trudno przebiec. Także to chodzi o to. No słuchajcie, dzisiaj troszkę takich informacji, troszkę mitów, troszkę bajek. E, oczywiście nie mam pretensji do nikogo z W C R-u, bo generał Excel musi być zadowolony, wiadomo o co chodzi. E, troszkę tam bajerują niektórzy w tych W C R-ach, troszkę piszą bajki, troszkę ściemniają. Tak, tak, Janek, będzie dobrze. Naprawdę w wojsku jest zajebiście. Pójdziesz, przeniesiesz się, a czy dostanę mieszkanie? Tak, tak, dostaniesz mieszkanie, tylko tu podpisz, idź tam się zatrudnij. A będę miał przepustki? Tak, Janku, będziesz miał przepustki, a dostanę to do, do, do trzynastkę, czternastkę i coś tam jeszcze. Tak, wszystko dostajesz, trzynastki, czternastki, piętnastki i świadczenia mieszkaniowe i dostaniesz jeszcze gratyfikację urlopową, tylko podpisz, idź, przyjmą cię, tam się wszystkiego dowiesz, wszystko można. Także niektórzy są tacy bajeranci, wiem, w, w tych W C R-ach, że tylko klepią po pleckach, aby, aby tylko wysłać meldunek, zestawienie tabelki, wykresiki, że mamy sukcesy, panie majster, mamy sukcesy, kolejny zatrudniony, kolejny zatrudniony, a później taki żołnierz przychodzi i się dziwi, a mówili, że będę mógł się przenieść, a panie kapitanie, majorze, poruczniku, mówili, że w W C R mi powiedzieli, że, że, że ja tylko mam tu przyjść i na drugi dzień mogę pisać wniosek o przeniesienie. No, pisać wniosek możesz, ale oczywiście ten wniosek niekoniecznie będzie pozytywnie rozpatrzony. Także tutaj bajera bajerami, życie życiem i tak to, tak to wygląda.
Ale na wesoło, w wojsku jest generalnie wesoło, także zachęcam iść do wojska, troszkę e, łyknąć tego klimatu wojskowego, te, tym świeżym wojskowym oddechem, e, świeżym wojskowym powietrzem pooddychać, a później jak wyjdziecie z wojska, to to powietrze jest jeszcze bardziej świeże. E, tak z autopsji wiem. Dobra, słuchajcie, jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to oczywiście linki do zakupu koszulek, bluz macie w opisie pod filmem. Linki do szkoleń online, szkoleń praktycznych macie w, opis, w opisie, także za, zachęcam. Na koniec dajcie łapę w górę, komentarz taktyczny, kropkę taktyczną, co tam możecie nawet udostępnić, jeżeli ktoś chce, gdzieś tam ma w głowie zamysł, a może pójdę do wojska, no to jak najbardziej powinien subskrybować ten kanał. Dużo rzeczy się dowie takich z autopsji, takich rzeczy, które, o których w W C R nie mówią, e, takich, które w wojsku niestety się dzieją, z czym możecie się spotkać w wojsku. O tym mówię, o tych, o tym betonie, o tych mobbingach wszystkich, o tych pierdołach, żeby później jak ktoś pójdzie do tego wojska i dobrze trafi, to dobrze, a jak źle trafi, to żeby się nie dziwił, nie? Jak ktoś trafi na dobrych dowódców, to oczywiście faj, faj, jest super służba. Jeżeli ktoś trafi na idiotów, to niech się nie dziwi, przecież o tym mówię. Dobra, na dzień dzisiejszy to wszystko, także dzięki, cześć i czołem.